Witajcie, taki króciutki filmik. Mam nadzieję, że będzie to widać na wyświetlaczu wszystko, co będę chciał Wam powiedzieć. Oj, kurczę, nie wiem. O, tu będzie lepiej chyba. Ustawienia. Tak jak widzicie, gain na 2, strojenie do gruntu ręczne na 33, dwutonowość 18 kHz i to jest, ósemka to jest poziom, na który chodzę ja, głębokości dyskryminacji. Pokażę Wam, złapałem sygnał właśnie. Praktycznie nie mam identyfikacji, ale sygnał jest czysty i wskazuje na to, że to jest kolor, prawda? No i w tym momencie zrobimy coś takiego, że zwiększę ten poziom głębokości dyskryminacji do 15, czyli maksymalnie. Zresetuję wykrywacz. Zobaczcie, co będzie teraz. Pojawia się jakaś identyfikacja, plus 70, minus 14, ale dźwięk jest trzeszczący, można powiedzieć, nie? No, więc jeśli chodzi o wychwytywanie koloru, znaczy wychwytywanie celi, to ustawienie ósemka byłoby ustawieniem chyba lepszym z mojego punktu widzenia niż 15. Jeszcze raz. Mamy rozsypane po całej skali od 0 do 75, natomiast tam mieliśmy czyściutki, pewny dźwięk koloru. No, zobaczę, co tam będzie, że tak powiem. Na razie. Dalej kontynuuję, że tak powiem, ekstrakcję fanta wykrytego na tej niskim ustawieniu głębokości dyskryminacji. Zobaczcie, co się stało teraz. Plus 86, a dyskryminacja, głębokość dyskryminacji jest na 15. Więc po zdjęciu może 15 cm ziemi sygnał nam się ustabilizował w wysokim kolorze. Dobra, no to kopiemy dalej, zobaczę, co będzie. No, wróciłem z powrotem, <laughs> że tak powiem. Więc tak, pamiętacie dziurkę. Co było? Głębokość.
Łopata ma 22 cm, to ostrze tnące, że tak powiem. 22. No to jest 27. No 25 na pewno, może 27. Zmierzę to dokładnie za chwilę. No, gdzieś tak by było. Zaznaczę sobie na łopatę i później zmierzę. Co było? Był pieniążek. Był pieniążek. Jest biedny, że tak powiem. Jest bardzo cienki. Nic specjalnego. Wydaje mi się, że jest to... Bo tu coś pisze na tym. Wydaje mi się, że jest to moneta... Nie wiem. Dwa krajcary? Taka. No. Myślę, że pokazałem Wam, jak działa dyskryminacja głębokościowa. Na przykładzie, bo tak jest najlepiej, prawda? Złapałem sygnał, mając swoje ustawienie dyskryminacji, czyli tą ósemkę, którą wybrałem mniej więcej jako optymalną, i złapałem czysty dźwięk. Na ustawieniu 15 ten dźwięk nie był czysty, a identyfikacja była, jakaś pojawiła się na wyświetlaczu, ale wiele nie mówiła. Więc jak działa, widzieliście. W miejscach interesujących, gdzie mogą głęboko być fajne fanty, lepiej ustawić ją niżej, by je wyciągać z dużych głębokości, jak jest tutaj. To jest bardzo, bardzo głęboko. Jestem bardzo zadowolony z tego, co tutaj, że tak głęboko ją trafiłem, tą monetkę, bo w tych moich glebach jest to bardzo, bardzo trudne. Fajne to zawsze mnie cieszą takie po prostu strzały i zawsze je pamiętam, takie hity głębokościowe, że uda się coś po prostu trafić głębiej. No, to wszystko. Do usłyszenia.